Nie mogę
Z Gorilla Taga.
No.
pomarańczowego.
Gramy z chłopakami w... No jakby, że nie możemy dotknąć jakiegoś koloru.
Dobra.
Kto wybiera?
Ja nie mogę zielonego i niebieskiego. Ale twój
Ja nie mogę zielonego i różowego.
Nie mogę.
Czy tam fioletowego.
Nie mogę zielonego i niebieskiego.
No to nie możemy zielony. No to ja nie mogę takie zielonego i różowego.
Ja nie mogę zielonego dotknąć.
Dobra, lecimy.
Niebieskiego, wody nie mogę dotknąć.
I to jest... Ej, to się nie liczy.
Faktycznie wody nie możecie dotykać.
To jest fioletowy.
To się nie... Dobra, to się nie liczy.
To jest taki jak fioletowy, taki podobny. Nie?
Ale to się nie liczy.
No. Prawie wpadłem do wody. I mamy po 3 życia.
Jakby coś trawa na biciu jest żółta, czy nie?
Wiesz, że mamy 3 życia?
A ja nie mogę zielonego.
Ej, ale trawa jest żółta jak dla mnie.
Ja też nie mogę zielonego.
No mnie też. Ale na foreście jest. Ale tam są też kawałki żółtego.
Ej, no właśnie, ale jak my przez Foresta przejdziemy, jak jest wszędzie zielone?
Prawie bym stracił moje jedno życie.
A ile mam żyć?
3.
No to... Dobra, jestem.
3 życie. Ja to zrobił ranem, bo mi się nie chce rolką.
Fu!
O kurde, prawie spadłem.
Ja fioletowego dotknąć nie mogę.
Ale tu gramy bez tych.
I to nie...
Bez miejsc w ogóle.
To nie, że trawa jest...
Dobra.
Po prostu musimy dojść do Ej, ja wam mogę przeszkadzać.
I to nie, że tam są też kawałki.
Ej, jak my mamy teraz przejść?
Ja mam pomysł. Ja mam bardzo dobry.
Jaki?
Patrz, to jest biały.
Ej, no właśnie. To jest biały.
Dotknąłem jedno życie stracone.
Dobra, to... Nie no!
Jak my to mamy przejść?
Dotknąłem.
Te dwa najgorsze nam się trafiły.
Życie straciłem.
Dobra, jest.
Wejdę tędy. Chłopacy, jak coś, to to się nie liczy.
Ja prawie dotknąłem.
To się nie liczy. No. To się nie liczy.
Jest. A nie, bo to...
Crazy days, let me your body. I can smell it. Żyjecie?
No.
O to czekaj, poczekaj na niego.
Nie, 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 nie.
Hej.
Ja do tego biorę.
Jak coś, to ten domek się nie liczy. Na czym ja jestem, to się to nie liczy. Na tym. Na tym domku tam, gdzie jest komputer, to się nie liczy. Czekaj, ale niebieski.
To już prawie.
Przecież ja mam niebieską granicę.
Ja jedę na Montesa.
Do Montainsów, do zjeżdżalni. Idziesz?
Dobra.
Zjeżdżalni?
Dobra.
Prawie.
Dobra, chłopaki,
Ja nie mogę fioletowego dotknąć, więc ja nie wiem, jak ja dojdę do City.
Crazy day. No właśnie.
Chociaż nie, bo nie ma tego sensu.
A ja niebieskiego. O. O kurde, to jest niebieski.
najpierw to obecnie.
Dobra, to się nie...
Ja nie po prostu.
Ja też nie mogę, ja nie mogę zielonego i niebieskiego.
Dobra, to jest.
Hej.
Ale do zjeżdżalni.
Kończę. Bo tylko miałem.
Ej, mogę ciebie dotknąć?
Nie, bo ty się nie liczysz.
Albo do zjeżdżalni.
Dobra. Już prawie.
Tylko nie dotknijcie niebieskiego, jak macie.
Dobra, chłopaki, już jestem.
Dobra.
Ja jestem już.
Czekaj.
O nie, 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 nie.
Wygrałam. Mam drugie miejsce.
Ja mam pierwsze.
Nie, bo ten lód w niektórych miejscach to jest kolor fioletowego. Nie, nie, nie. Spadłem.
Ej, pokazać wam coś? Ja umiem jednego trika. Ja umiem latać po tym. Po lodzie.
Nie zostajcie mnie śnieżkami.
Dobra, ja już przeszłem, więc możemy mu przeszkadzać.
Sigma, Sigma.
Ej, w ogóle co z fioletowego w lataniu?
Ja już wygrałem.
No.
Ej, bo tunel jest fioletowy.
To tak.
No.
Ale... A to musimy dojść do...
Mamy dojść do wiatraka.
Ja jestem już przy zjeżdżalni.
A ja jestem przy wiatraku.
Znaczy już wygrałem przy jeźdźcach.
Hej się.
Syra.
Nie,
Ej, ja polecę do Secret Tunnel.
Dobra. Pewny? Jest? Dobra.
To za.
Dobra. Nie, przegrałem!
No. Ja lecę do Secret Tunnel.
No to ja też idę.
Bo musimy iść do Secret Tunnel.
Jest.
Już tam.
Zobaczymy go.
Nie, granica! No Jezu.
Bo możecie mi dać do Secret Tunnel?
Ja dam radę Secret Tunnel zrobić. Ale od tyłu i od przodu.
Nie umiem ani tego, ani tego.
Dobra, lecę do Secret Tunnel, patrz.
Ja nie umiem ja.
No Jezu, kontory mi się. Ej, dobra, ja kończę. Pa.
Czemu?
Bo muszę.
Czemu?